Rozwiązuję cały arkusz maturalny z matmy. Zadania na zielono dają już czterdzieści cztery procent, a jeżeli chcesz wyższy wynik, to zwróć też uwagę na te inne, które wcale nie są takie trudne. Link do całego arkusza masz w moim bio. Ja w każdym filmiku rozwiążę jedno zadanie, więc jeżeli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, to to jest właśnie moment, aby to zrobić. Zaczynajmy. Zadanie trzecie, a w nim wykaż, że, czyli dowód. To jest pewniak maturalny i jeżeli ktoś uczy się ze mną na wynik do pięćdziesięciu procent, to odpuszczam mu to zadanie, ale akurat ten przykład jest tak prosty, że wszyscy są w stanie go rozwiązać. A do zdobycia dwa punkty, więc nie byle co. W tym zadaniu mamy wykazać, że ta liczba jest podzielna przez cztery. Zaczynamy od tego, że obliczymy całe to wyrażenie. Tutaj mamy nawias podniesiony do kwadratu, a to oznacza, że musimy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia. Odpowiedni wzór mamy tutaj, on jest w tablicach na stronie siódmej. Tu jest nasze A i tutaj mamy B. Postępuję zgodnie ze wzorem. A kwadrat, czyli dwa n do kwadratu. Polecam od razu podnieść to do kwadratu. dwa n do kwadratu to cztery n kwadrat, dlatego że podnoszę do kwadratu dwójkę i n. Teraz mamy ten fragment, tutaj mamy dwa razy a razy b, czyli robię dodać dwa razy a, czyli razy dwa n i razy b, czyli razy pięć, dodać b kwadrat, czyli pięć do kwadratu, a to jest dwadzieścia pięć. No i pamiętajcie, że za nawiasem była trójka, więc muszę ją dopisać. Liczymy dalej. Tutaj mamy cztery n kwadrat. Obliczam, co mamy tutaj. dwa razy dwa to cztery razy pięć dwadzieścia, czyli mamy dwadzieścia n, dodać dwadzieścia osiem. Tak się teraz prezentuje nasze wyrażenie, no ale musimy pamiętać, że mieliśmy wykazać, że jest ono podzielne przez cztery. Czyli chodzi o to, że to wyrażenie musimy zapisać w postaci cztery razy jakiś nawias. Analogicznie, gdyby tutaj była podzielność przez pięć, to pięć razy nawias, przez siedem, to siedem razy nawias i tak dalej, więc te zadania wcale nie są takie trudne. Wracamy do naszego przykładu i tutaj po prostu wyłączam czwórkę przed nawias, czyli zapisuję czwórkę przed nawiasem. I teraz musimy się zastanowić, co będzie w nawiasie. Jeżeli z tego wyrażenia zabiorę czwórkę, to zostanie n kwadrat. Jeżeli z tego wyrażenia zabiorę czwórkę, to zostanie pięć n. Jak to robię? No robię to w taki sposób, że jeżeli tutaj chciałabym pomnożyć czwórkę razy ten nawias, to muszę uzyskać to, co było na początku, czyli cztery razy n kwadrat to cztery n kwadrat, a cztery razy pięć n to dwadzieścia n. W takim razie, jeżeli stąd wyłączam czwórkę, to tutaj zostanie siódemka, bo cztery razy siedem to dwadzieścia osiem.
Czyli uzyskałam cztery razy jakiś nawias. Tutaj jeszcze musimy dopisać bardzo ważną rzecz. To, co w tym nawiasie, to są jakieś tam n-ki. Te n-ki to liczby naturalne, więc musicie napisać, że cały ten nawias należy do zbioru liczb naturalnych. A na końcu warto napisać odpowiedź. Ta odpowiedź jest banalna. Czytacie polecenie i tak naprawdę przepisujecie to, co jest w poleceniu. Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej od jeden liczba taka jest podzielna przez cztery. Więc wy piszecie wykazałem bądź wykazałam, że liczba taka jest podzielna przez cztery. W kolejnym filmie logarytmy, a ja jestem ciekawa, kto z Was podejmie się rozwiązania dowodu na swojej maturze.